Dobra. Okej, ja się chcę podzielić taką refleksją, która mi się nasunęła w kontekście między innymi naszego ostatniego spotkania środowego dużego z księdzem ojcem, z ojcem Dariuszem Piórkowskim i z lekturą, którą czytałem, jak zrobiłem sobie takie parę dni na pustyni, kardynała Suenensa. To jest jeden z ojców Soboru Watykańskiego drugiego i pierwszy odpowiedzialny za odnowę w Duchu Świętym z ramienia Kościoła katolickiego. Kardynał zmarły w dziewięćdziesiątym szóstym roku. I taką refleksją, która też pojawiła się w wypowiedziach niektórych z was tutaj już dzisiaj. Mianowicie chcę przywołać takie trzy fragmenty z Pisma Świętego, zarówno ze Starego, jak i Nowego Testamentu. Pierwszy fragment to jest opis stworzenia niewiasty. Pamiętamy, że Pan Bóg mówi, nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią pomoc. No i tam przyprowadza różne zwierzęta. Nie znalazła się odpowiednia po-, pomoc dla człowieka. No i stwarza niewiastę. No nie? I tam jest słowo pomoc, tam w oryginale jest takie słowo ezer. Ono jest w Starym Testamencie tylko piętnaście razy i zawsze odnosi się do Pana Boga. Pomoc moja od Pana, który stworzył. Kto przyjdzie mi z pomocą? I tylko raz jest odno-, o, w tej relacji do kobiety właśnie przy stworzeniu niewiasty. Ale to pokazuje, to pokazuje i to mówi, że drugi człowiek, generalnie drugi człowiek jest nam dany po to, żebyśmy wzrastali w naszym człowieczeństwie. Męskość jest relacyjna, człowieczeństwo jest relacyjne, no nie? Potrzebny nam jest drugi człowiek. W małżeństwie jest to kobieta, ale też drugi człowiek w ogóle, bo, bo no nie każdy zakłada rodzinę, no nie, nie każdy wchodzi w związek, związek małżeński. Niemożliwe jest zrealizowanie najważniejszego przykazania, przykazania miłości, jeżeli nie ma drugiego człowieka. Drugi człowiek jest szansą miłowania, szansą wypełnienia woli Bożej i Ten fragment właśnie z Starego Testamentu mówiący o stworzeniu niewiasty o tym przypomina. Drugi człowiek nam jest potrzebny. To jest, to jest jeden fragmencik. Drugi to jest nasz patron, święty Józef, do którego anioł mówi: nie bój się wziąć ze sobą Maryi, której, która jest brzemienna, która, bo z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Chcę zwrócić uwagę na słowo wziąć. Nie bój się wziąć. Pan Bóg daje propozycję pewną Józefowi, na którą on odpowiada. Bierze odpowiedzialność za Maryję. Bierze odpowiedzialność za Maryję. Trzeci fragment to jest to, co się dzieje pod krzyżem. Pan Jezus mówi do Jana: oto matka twoja, a do Maryi mówi: oto syn twój. Pamiętamy, co tam jest dalej? Od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Za tym wziął kryje się odpowiedzialność za drugiego człowieka. Za tym wziął kryje się, chcę cię kochać. Chcę, żebyś przy mnie wzrastał, no nie? A równocześnie kochając cię, chcę wzrastać w, w swoim człowieczeństwie, chcę wzrastać w swojej męskości. Matka Boża jest symbolem Kościoła. Matka Boża jest symbolem Kościoła. W całej tradycji, nauczaniu, teologii, Maryja i Kościół. Między Maryją a Kościołem zachodzi pewna symbioza. Ona jest znakiem, symbolem, doskonałą wypełnieniem Kościoła. Jest, jest znakiem, znakiem Kościoła. I tak sobie myślę, że w kontekście tego, co się wydarzyło pod krzyżem, z jednej strony mówimy, że Maria jest matką Kościoła. W osobie Jana jest zamknięta jakby cała, cała ludzkość. Natomiast jest to też w drugą stronę, no nie? Że Jan bierze Maryję, czyli my w jakiś sposób bierzemy Kościół. Bierzemy odpowiedzialność za Kościół, no nie? Wziął od tej godziny uczeń, wziął ją do siebie. Tak sobie myślę, że e, W kontekście Stowarzyszenia Mężczyzn Świętego Józefa to jest pewna struktura, nie? Która funkcjonuje w ramach Kościoła katolickiego. Cel jest nadprzyrodzony, ale jakby głębia tego stowarzyszenia i tej wspólnoty to jest realizowanie misji Kościoła. To jest wejście w pewną odpowiedzialność za Kościół. Tak jak Jan, no nie? Od tej godziny wziął ją do siebie, wziął Maryję do siebie. Tak, ktoś, kto podejmuje decyzję, że włącza się do stowarzyszenia, podejmuje to dzieło, to znaczy, że w jakiś sposób w tym, w tej wspólnocie, w tym ruchu, w tym stowarzyszeniu chce wzrastać jako mężczyzna. Wziąć odpowiedzialność. Wziąć odpowiedzialność. Żeby trochę nie było tak, jak, jak to jest z niektórymi chrześcijanami, że są tylko na, na papierze, no nie? Ochrzczony, metryka jest, deklaruje się jako wierzący i niewiele się za tym, za tym kryje. Jeżeli jest decyzja włączenia się w stowarzyszenie, to jest jakby wzięcie odpowiedzialności. I druga strona jakby też ma prawo liczyć na zaangażowanie. Czy zarząd stowarzyszenia, czy osoby, które podejmują jakąś odpowiedzialność, no nie? Mają prawo liczyć, że ktoś, kto się deklaruje, że się włącza w to stowarzyszenie, że można na niego liczyć, że no włoży troszeczkę serca, że się, za, że się zaangażuje. Było tutaj wspomniane, było tutaj wspomniane, kilku z Was właśnie mówiło o tym, o tym, że bardzo ważna jest ta, ta osobista relacja. Stowarzyszenie jest taką strukturą pomocniczą, natomiast my jesteśmy chrześcijanami, dziećmi Bożymi, wołamy do Pana Boga Ojcze. I wspomniałem tutaj o tym, o, o kardynale Suenensie w tej, tej książce Chrześcijanin u progu Nowego, Nowego Wieku. Mówi, że gdzieś zagubiliśmy w chrześcijaństwie taki wątek braterstwa. On w, w nazewnictwie jeszcze pozostał w zgromadzeniach, bo się mówi brat, no nie, siostra zakonna. Natomiast to jest istotny element znaczy rdzeń naszej wiary. Bóg jest naszym Ojcem. Wołamy do Boga Ojcze. On rzeczywiście jest naszym Ojcem. Jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, który czyni nas dziećmi Bożymi. Ta sama krew, która jest w Bogu, jest, jest też w nas. I że gdzieś to ta, takie patrzenie na drugiego człowieka, na drugiego chrześcijanina jako, jako brata czy siostrę, gdzieś zostało zagubione. Że ten taką Kościół jako rodzina, jako, jako y, wspólnota powiązana takimi węzłami, y, więziami rodzinnymi, że gdzieś to jest w świadomości zagubione. Tymczasem, skoro jestem dzieckiem Bożym, skoro Bóg jest moim ojcem, to ten obok to jest mój brat. Myślę, że tak ogromnie istotne, ważne jest w tym ruchu mężczyzn Świętego Józefa, żeby nasze, nasze patrzenie i nasze myślenie szło w tym kierunku. To są moi bracia, że w Bogu jesteśmy jedną wielką rodziną. Ten, którego spotykam na spotkaniu jednym, drugim, czy w małej grupie, czy na dużym spotkaniu, to jest ktoś bliski, może nawet bliższy niż moja rodzina ta po, po, po krwi, no nie? Tak jak mówi Pan Jezus, kto jest moim bratem, kto jest moją siostrą? No nie ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Maria wtedy na zewnątrz. I, i, i myślę, że to, to jest jakaś głębia te stowarzyszenia, no nie, że jakby te struktury są potrzebne, one, one mają służyć, ale istotne jest to, żeby i realizowanie tego celu, i realizowanie siedemdziesięciu dwóch godzin prowadziło do takiej większej więzi, do, do uświadamiania sobie tego, że jesteśmy jedną wielką rodziną, że właśnie drugi mężczyzna w, w, w ruchu to jest mój brat, że razem mamy jedynego Ojca, że razem pielgrzymujemy do ostatecznego, ostatecznego celu. To taka refleksja moja w kontekście tego dzisiejszego spotkania. Mieściłem się w czasie <laughs> czternaście dwadzieścia siedem.
No właśnie, minutka na podsumowanie.
No jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze mi dwie minutki zostały, nie?
Tak.
No.
Tak to, tak to jakoś widzę właśnie. Bardzo mnie to uderzyło właśnie ten, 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 ten temat braterstwa, że, że, że gdzieś to zostało zagubione, no nie? Żeby, ważne, żeby właśnie jakby tworząc pewne struktury, yy, zastanawiając się nad organizacją, nad, nad różnymi wydarzeniami, żeby nie zagubić tego fundamentu, że jesteśmy w jednej wielkiej rodzinie, że jesteśmy braćmi, że Duch Święty czyni nas szczególnie bliskimi, no nie? To, co życie dzisiaj Pan Jezus modlił w wieczerniku, w liturgii, spraw, aby byli jedno, to chodzi też o tą jedność na co dzień i w rodzinach, ale też właśnie w takiej organizacji, jakim jest Stowarzyszenie Mężczyzn Świętego Józefa. Czy w ogóle jakim jest ruch Mężczyzn Świętego Józefa, że na to braterstwo jakoś trzeba zwracać uwagę i kłaść na nie nacisk. Amen.
Amen.